Witajcie, w tym filmie porozmawiamy na temat aktualizacji w Linux. Ja używam akurat Linux Mint, nagrywam dla Was filmy dotyczące tego, jak sobie poradzić w różnych kwestiach na Linuxie. Pamiętajcie, Linux nie jest Windowsem, jest po prostu w wielu kwestiach od niego o wiele lepszy, choć dla niektórych ludzi może być odwrotnie. Chociaż moim zdaniem Linux jest naprawdę fajnym systemem. Słuchajcie, aktualizacje w Linuxie, czyli domyślnie macie w apletach coś takiego tutaj jak powiadomienia. Jeżeli się pojawiają jakieś aktualizacje, to nie jest tak jak w Windows, że on sam Wam instaluje i Wy nie macie na to wpływu. Oczywiście jak był Windows Pro, to mogliście zablokować na jakiś czas aktualizację, na jakiś czas to odroczyć, ewentualnie kombinować, żeby je zablokować, ale nie o to chodzi. W Linux Mint, jeżeli pojawiają się jakieś aktualizacje, to Wam tutaj się pojawia taki mały aplecik, czyli taka mała tarcza, że aktualizacje są dostępne. I czym to się różnią te aktualizacje? Tutaj te okna, co widzicie, czyli te starsza wersja, nowa wersja, czyli wersja wasza, wersja, która jest aktualnie do pobrania, pochodzenie, skąd jest ta aktualizacja, rozmiar, to możecie sobie w tych widokach oczywiście wybrać, nie? Ja sobie włączyłem, żeby wszystko było widoczne, bo domyślnie nie ma tak dużej informacji, ale żeby Wam pokazać dokładnie, jak to wygląda, to włączyłem wszystkie te informacje dodatkowe. I teraz jest tak, że każdą tą aktualizację można sobie kliknąć i przeczytać, czego ona oczywiście dotyczy. Znowu dużo bardziej jest to transparentne niż jakaś oczywiście aktualizacja Windowsa, nie wiadomo czego, nie wiadomo, co ona Wam zmieni. Tutaj każda pojedyncza aktualizacja jest opisana, co ona robi, skąd pochodzi, do czego ona jest, co ona zastępuje, czego dotyczy, ile waży oczywiście. I każdą możecie pominąć, nie musicie nic instalować, jak nie chcecie, ale no, generalnie zalecane jest, żeby instalować. Czym się różnią jeszcze te aktualizacje Linuxowe choćby od Windowsowskich? Zobaczcie tym, że w Linuxie potrafi się zmienić choćby jeden plik. Zaktualizowany zostanie on, bo coś zostało w nim naprawione, czyli zobaczcie, ten plik na przykład sześćdziesiąt pięć kilobajtów waży, co nie? Bardzo mało, więc prawdopodobnie jest to wymiana jednego pliku, który został zaktualizowany. Tu są też i duże aktualizacje, i małe, ale są takie też po kilobajcie. Tutaj macie też, czego one dotyczą, czyli na przykład jak widzicie tego Ubuntu, bo pamiętajcie, Linux Mint pracuje na Ubuntu, a ten L M D E choćby na Debianie. Czyli widzimy, że tutaj z Ubuntu, czyli do powiedzmy rdzenia tego systemu, całej tej nie tylko powłoki, ale do jego całej struktury. Są aktualizacje, tu jest typowa od Minta, tego, którego używam i tak dalej. Nie wszystkie są dotyczące bezpieczeństwa, ale dużo ich dotyczy.
No i słuchajcie jeszcze, no bo czasami jest tak, że Wam ta ikonka może się nie wyświetlać i byście chcieli znaleźć te aktualizacje, gdzie one są. To klikacie tutaj na start lewym i tutaj sobie wpisujecie aktualizacje, nie? Czyli menadżer aktualizacji, A K T. Ja napisałem, już jest on tu widoczny, czyli menadżer aktualizacji. No jak go klikniecie, to jest ta sama droga, którą byście właśnie wybrali, klikając tutaj na tą tarczę. Pamiętajcie, w Linuxie nie musicie pobierać wszystkich aktualizacji, ale czemu nie? Jeszcze tylko warto zwrócić uwagę na ten opis. Opis tutaj może być czasami po angielsku, bo nie wszystkie rzeczy są tłumaczone. Znaczy Linux cały jest Wam przetłumaczony, tylko nie wszystkie pakiety są przetłumaczone, tak jak w Windowsie. Nieraz nie. I dotyczy jakich pakietów, czyli jakich powiązań. Tutaj macie informacje znowu dużo bardziej transparentne niż w Windowsie. Tutaj jak widzicie, jednego na pewno pliku dotyczy aktualizacja, bo zajmuje zaledwie trzy kilobajty. Czyli widzimy, do czego ona dotyczy. Następnie widzimy nie tylko ich informacje, jakich pakietów, ale także jakie dokładnie ona zmiany wprowadza. Niebywałe dla Windowsów. No i oczywiście co do aktualizacji, to zawsze jak Wam się jakieś pojawią nowe pliki, to będziecie mieli tutaj w tarczy informację z taką kropeczką, że jest coś nowego do pobrania. To automatycznie się dzieje, nie musicie o tym pamiętać, nie musicie tam zaglądać, sami szukać tych rozwiązań, bo ona zawsze Wam się pojawi automatycznie tutaj ikonka, czy coś wymaga zaktualizowania. No i kliknąłem teraz pobierz aktualizację i na Linuxach wymagane są hasła. Te hasła to są zalety, dlatego że nie o to chodzi, że ktoś Wam usiądzie na Waszym komputerze i wykona coś, czego byście nie chcieli wy wykonywać. Te hasła mają dużo większą, głębszą sensowność. Z tego powodu potwierdzacie swoją tożsamość administratora tego systemu, mimo że uprawnień nie macie w nim, uwaga, administratora. Linux jest między innymi dlatego bezpieczniejszy też od Windowsa, że wy nie jesteście kimś, co możecie sami sobie tak łatwo zwalić komputer, bo macie bardziej prawa jako użytkownik niż jako nadrzędny administrator, tak jak choćby na Windowsie. To jest zaleta. I dlatego też hasła wpisujemy i nadal nie stajemy się jakimś super administratorem wtedy, tylko potwierdzamy tożsamość użytkownika tego systemu. Jeżeli byśmy chcieli mieć faktyczne uprawnienia mega administratora jak na Windowsie, to byśmy musieli wpisywać w konsoli takie zezwolenia sobie jako użytkownikowi. Dlatego to jest między innymi system o wiele bezpieczniejszy niż jakikolwiek Windows. Chociaż to by wymagało głębszego omówienia i w różnych filmach będę Wam pokazywał firewalla, jak ustawić, czy jak rozwiązywać problemy związane z Linuxem, czy po prostu sobie go jakoś dostosowywać. Tutaj jeszcze zobaczcie, widać, że aktualizacje mi idą, <laughs> cały czas się aktualizuje i można jeszcze sobie w szczegóły kliknąć, żeby Wam pokazało, co dokładnie tam się dzieje W tle, ale kogo to obchodzi. No i po wykonaniu aktualizacji, kiedy się wszystkie zainstalują, po niektórych będzie konieczność ponownego uruchomienia komputera. Nie po wszystkich, zależy jakie aktualizacje, ale po niektórych coś takiego się na pewno pojawi. Co następnie możemy potwierdzić ponownym uruchomieniem. Jak widzicie, aktualizacje, kiedy zostały już wszystkie zainstalowane, to znikła tutaj ta tarcza z powiadomieniem. Jej po prostu nie ma. I jeżeli byśmy chcieli zajrzeć sami w te aktualizacje, to wpiszemy sobie aktualizację, menadżer aktualizacji otwieramy i w nim po prostu nie będzie żadnych aktualizacji. Jak widzicie, system jest aktualny, bo wszystko już zostało pobrane. Ale to jeszcze nie koniec. Zobaczcie, że tutaj w widoku historia aktualizacji. Możemy sobie w nią kliknąć i widzimy, nie tak jak w Windowsie, znowu jasność i transparentność jest zupełnie inna. Widzimy wszystkie aktualizacje, jakie były pobrane w tym systemie, kiedy dana aktualizacja była pobrana. Czyli pełny spis mamy wszystkich aktualizacji, jakie pobieraliśmy. Oczywiście co do aktualizacji, zobaczcie, jeszcze, jeszcze są tutaj właściwości, czyli możemy sobie poustawiać rzeczy, które nam bardziej pasują. Menadżer aktualizacji ma co robić po zastosowaniu ich, czy ma automatycznie instalować, co robić z pakietami, które on wyłapuje, a może automatyzację chcemy włączyć, instalacji, pobierania i tak dalej. To wszystko możemy sobie spersonalizować. Znowu coś niepojętego co do Windowsa, gdzie narzucają coś z góry. I tak krok po kroku będę starał się Państwu przybliżać Linux, choćby Mint, na którym pracuję, że Linux jest naprawdę fajnym systemem operacyjnym, nie tylko bardzo bezpiecznym, nie tylko bardzo elastycznym, ale co więcej, bardzo przyjaznym dla samych użytkowników. A z mojej strony to tyle. Do zobaczenia w następnych filmach.